Wyobraź sobie, że masz w sobie kompas, który zawsze wskaże Ci najlepszą drogę, nawet wtedy, gdy inni widzą tylko chaos i przeszkody. Tak właśnie działa strateg i jest to talent z domeny myślenia strategicznego. To nie jest tylko umiejętność planowania. To sposób, w jaki dostrzegasz wzorce, możliwości i ukryte rozwiązania. To zdolność patrzenia dalej, poza oczywiste i odważne wybieranie ścieżki, która prowadzi Cię do celu. Jeśli jesteś strategiem, to wiesz, że Twoje myśli biegną naturalnie ku możliwościom, ku alternatywnym ścieżkom. Gdy pojawi się sytuacja, która dla innych może być pełna znaków zapytania, ty niemal automatycznie tworzysz scenariusze, widzisz, jakie decyzje mogą prowadzić do celu, a które mogą utknąć w miejscu. Twój umysł to przestrzeń planowania i analizowania, tam gdzie inni widzą chaos, ty widzisz strukturę i potencjalne rozwiązania. To, co niezwykłe w talencie strateg, to zdolność do dostrzegania szerszej perspektywy, nie tylko jednej drogi. Jesteś w stanie ocenić ryzyka, wyłapać szanse i przewidzieć, co może się wydarzyć, zanim inni zaczną się nad tym zastanawiać. Dlatego często jesteś tym, do którego zwraca się zespół, kiedy trzeba opracować plan działania. Ale drogi strategu, mam coś, na co warto zwrócić uwagę. Twoja niesamowita zdolność do planowania może czasem stanąć Ci na drodze. Znalezienie właściwego balansu między analizą a działaniem to klucz. Czasami może być trudno przestać analizować, szukać jeszcze jednej opcji, jeszcze jednej możliwości. I tutaj pamiętaj, że zbyt wiele opcji może przynieść paraliż decyzyjny. Czasem wystarczy wybrać jedną ścieżkę i ruszyć naprzód, wierząc, że w razie potrzeby będziesz w stanie dostosować swój plan. Mam dla Ciebie kilka praktycznych wskazówek. Po pierwsze, współpracuj z osobami o talentach skierowanych na działanie. To one pomogą Ci, gdy masz już dobrze przemyślany plan, ale potrzebujesz impulsu do jego wdrożenia. Po drugie, ustal sobie ramy czasowe na planowanie. Wydziel konkretne bloki czasowe na przemyślenia wszystkich możliwości, ale określ też moment, w którym po prostu podejmiesz decyzję i zaczniesz działać. Na koniec potrzebuję, żebyś pamiętał, jak ogromna jest wartość Twojego talentu. Świat potrzebuje strategów, którzy przekształcają złożoność i chaos w sensowne rozwiązania. Twój talent sprawia, że zespoły czują się pewniej, że decyzje są solidne, a plany przemyślane. Dziękuję, że tu jesteś. Twoje umiejętności w przewidywaniu, analizie i planowaniu są niezwykle cenne, ale jeszcze ważniejsze jest, byś potrafił przełożyć swoje pomysły na działanie. Bo to, co sobie zaplanujesz, ma moc realnie zmieniać rzeczywistość. Do usłyszenia w kolejnym podcaście i powodzenia na drodze do doświadczania swoich talentów.